Zadanie trzecie. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Wszystkich liczb naturalnych trzycyfrowych, w których w zapisie dziesiętnym nie występuje cyfra dwa, jest. I tutaj musimy pamiętać, czym jest zapis dziesiętny liczb. Najprościej rzecz ujmując, zapis dziesiętny liczb to jest dokładnie ten zapis, który na co dzień wykorzystujemy w życiu i w matematyce. My wiemy, że my mamy mieć liczby trzycyfrowe, przy czym będziemy te miejsca tutaj, czyli tutaj ten symbol, który ja zapisałam, symbolizuje liczbę trzycyfrową, gdzie tutaj mamy rząd jedności, tu mamy rząd dziesiątek, a tu mamy rząd setek. I te rzędy, czyli te pozycje tutaj będziemy zapełniać ze zbioru dziesięcioelementowego zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem oraz dziesięć. To jest zbiór dziesięcioelementowy. I teraz uwaga, musimy sobie przypomnieć, że w tym naszym zapisie tutaj, czyli w tej naszej trzycyfrowej liczbie nie może wystąpić liczba dwa, czyli liczbę dwa musimy tutaj od razu wyeliminować. W związku z powyższym ten zbiór ze zbioru dziesięcioelementowego robi nam się zbiorem dziewięcioelementowym. Może tutaj ja jednak zapiszę ten zbiór jako A, czyli że liczba A to są, to jest ta liczba, która należy do tego zbioru i n, czyli ilu elementowy jest ten zbiór. I teraz popatrzmy. Żebyśmy tutaj mogli uzyskać liczbę trzycyfrową, to my wiemy, że w rzędzie setek nie może stać zero. To znaczy, że liczbę setek my możemy obstawić na osiem sposobów. Natomiast liczbę dziesiątek i liczbę jedności my możemy już obstawić na dziewięć sposobów. Zarówno rząd dziesiątek możemy obsadzić na dziewięć sposobów, jak i rząd jedności. I teraz te wartości liczbowe musimy przez siebie przemnożyć, czyli osiem razy dziewięć i razy dziewięć daje nam w rezultacie liczbę sześćset czterdzieści osiem, czyli tutaj prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź C. Na swoim blogu także mówiłam już o regule mnożenia, bo to, co tutaj stosujemy, jest regułą mnożenia. Jeżeli jeszcze nie widziałeś, nie widziałaś tych filmów, koniecznie zajrzyj do opisu tego nagrania, tam znajdziesz odpowiedni link, link do treści.